No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony. Moi drodzy, kolejny odcinek Mafia trzy na moim kanale. Mm, lecimy, próbujemy. Mm, okradnij bar dla policjantów. osiem koła jeszcze muszę, e, kurczę, e, ogarnąć. No, zobaczymy. Wydaje mi się, że, że jest to do zrobienia. Ale czy mi się uda? Czy mi się uda, to nie wiem, ale...
You didn't hear? Stupid fuck got in deep to Barbieri.
Ten gościu jest dalej tutaj, tak?
Last seen heading into Roberto's.
Ten gościu jest dalej tutaj, więc czekamy, aż tamta policja pójdzie kawałek dalej.
Ruthless, thing. But if he did, we wouldn't be having this conversation.
Dobra.
Physical altercation reported in Irish Point. Any units in the area welcome to poke around and
Dobra. Nie, nie tak to miało wyglądać. Czyli jego, jego ewidentnie, ewidentnie nie da się, e, zabić.
all units in vicinity be advised. Suspect engaging with on-scene unit.
Jego ewidentnie nie da się zabić.
You hear about that half-naked crazy guy running around River Road?
Zginę. Ale czekaj, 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 czekaj.
Responding units, visual contact with suspect lost. On-scene officers engaging with suspect. Respond with caution.
Ty, wiecie co? Ty, moi drodzy.
All units, negative visual on suspect. Begin search in immediate vicinity.
Ja pierdzielę, chyba to zrobimy. dziesięć tysięcy wziąłem. Dobra, teraz tak. Teraz musimy uważać, ponieważ gościu jest tutaj, a ja nie chcę wpaść. I teraz robimy. Jak robimy? Robimy w ten sposób, że...
Spotted something.
Dobra. Niech policja przestanie mnie gonić. Yy, consigliere.
Need to hand off money and point for done.
Be there soon.
Consigliere. Dobra. Kurde, z tej strony nie mogę udać.
Got something I can hang on to for you?
All units, pursuit is
Get this out of here.
That's how business.
called off.
Dobra, zdeponowano gotówkę, jest git.
Abandon search and return to patrols. Repeat, pursuit is called off. Abandon search And return to patrol.
Dobra, git. Git, mamy to.
How you doing, ma'am?
Cześć, cześć, cześć. Cześć.
Huh? Where do you think you're going?
Kurde, patrz, będą mnie tutaj... Dobra, nic się nie dzieje, ja tutaj sobie tylko stoję. Tak, tak, tak. Nie ma problemu. Dobra, tam coś mamy do rozwalenia, kurde. Czy on tu będzie stał? On tu będzie stał, kurde. Jak ja to otworzę, to będzie...
What? Where you think you're going?
Nie wiem, czy to będzie jako wtargnięcie, czy nie. Dobra, nic, nic tu nie było. No fantastycznie. Fantastycznie, moi drodzy. Czyli widzicie, da radę. Da radę to zrobić jakoś tak fajnie. Dobra, teraz jeszcze tutaj to zniszczymy. Nie wiem w sumie po co, ale... Czekajcie, bo jakie jest zadanko? Nie, no dobrze, dobrze, co knuje Carl Beavers. To to już mamy zrobione, to nawet nie musimy tego robić. Ale oczywiście zrobimy. O! Pan kolega! Ty, rozjechali go? <laughs> Rozjechali go! Dobra, ty czekaj, rozwalmy to. Pyk. Pyk. Pyk, dobra. Rozwa- A nie, nie rozwalam. Tu. I jeszcze tu. Dobra. Idziemy do swojego auta. Idziemy do swojego auta. W miarę, powiedzmy, nam poszło. W miarę nam poszło, moi drodzy. Naprawdę, w miarę nam poszło. Także ja się cieszę. Chociaż przez chwilę myślałem, że...
Guy's fixing to shoot somebody.
O Jezu, sorry.
All units, colored male brandishing a firearm in Irish Point.
Nie!
Up to you if you want to check it out.
How's that feel, fucker? You got real police incoming.
Będę miał, będę miał przerąbane. <laughs> Ja pierdzielę, no nie wierzę. No dobra, trudno. Tak to jest, jak, moi drodzy, z bronią w ręku chodzicie e, obok policji, nie? Hmm.
There's the man of the year.
trzysta sześćdziesiąt cztery e, dolary straciłem, ale weźcie, pod, no właśnie, porozmawiajcie z Nicky Burke. Burke, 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 Burke. Podjedźmy sobie troszkę autem, bo ona na pewno... Ale ty wygodny jesteś, przecież ona jest pięć metrów. No tak, ale później będę i tak mu potrzebował auta i będę musiał wracać, moi drodzy, a to tak nie może być. To tak nie może być.
Dobra, cyku pyku. Ta da da ti ta tam. Jeżeli jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę, to zachęcam, moi drodzy.
Bevis can't be happy about what you've been doing to the distillery's business.
Tak. Pozostałych celów. Poczekajcie. Cyk. Mamy coś jeszcze tutaj? Thomas Burke. Burke, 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 Burke. Nie mamy nic tutaj. Dobra, wszystkie zrobiliśmy. Tak, enter.
You got Carl's attention. He's back at the Sweetwater Distillery.
Any idea how he'll react when I go in there?
He's batshit crazy swamp people.
Pewnie cię będzie chciał zabić.
How do you think he'll react? Still, might be worth keeping him around. No one knows the bayou like he does.
Dokładnie.
Owe you one for this, Nikki.
Damn right you do. Bevis is waiting for you. Real interested to see how you handle him.
No na pewno nie tak jak tobą, Niki.
All right, you've got the map. Now get out there and find those stills.
Yes, sir! Yes, sir! Skonfrontuj się z Karlem Beaversem. No dobrze, czterysta dziewięćdziesiąt metrów. Będzie pierwszy y, nasz, tak, gorzelniowy, y, gorzelniowy, moi drodzy. Oj, będzie, będzie przestępstwo? Nie, chyba nie. E, gorzelniowy interes, no dobra, teraz...
Y'all need to get down here right away. Got a hit and run reported in Irish Point. If someone's in the area, maybe drive by and take a look. Dispatch out.
No dobra, akurat policja tutaj nie jest największym problemem, ponieważ i tak już dawno nie jestem na tym e, okręgu, na którym oni będą patrol-, na którym będą patrolować. Także to jest spoko. Muszę mm, zobaczyć za chwilę też. Oj, sorry. Ty, przecież ja tutaj byłem. I don't know what to do.
We, we don't want no trouble.
Dobra. Byłem tutaj, Holender jasna, tej gorzelni i tam jest ten boss. Dobra, uu. Tu jest ziomuś.
All units, search is called off. Repeat, abandon search. Return to patrols.
Ej, czy on jest... Patrzcie, on mi go nie podświetla w ogóle. Czy to jest jakiś gościu randomowy? To chyba nie był w żadnym wypadku, e, moi drodzy, nasz wróg. No ale dobra. Hop. Wait, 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 wait. O.
Dobra. Tutaj. Tu mamy spokój. Na razie świetnie idzie. Pyk. Zabieramy, dobra. Tu są normalnie ludzie, więc mam to gdzieś. On jest na górze, to ja bym chciał jakoś... O. Dobra. Tam jest wartownik. Czy ja mogę jakoś tędy wejść? Oczywiście. Dzień dobry, panie schody. Ależ to profesjonalnie poszło.
Hmm?
U. Czekajcie, przeładujmy sobie. Elegancko. Czy ja mam iść po tamtą apteczkę? Nie, bo i tak mam trzy apteczki. Dobra, Szewi. Idziemy. La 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 la. La la la, zabiję już go. Ty, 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 ty.
What's the money on your ass? Most of that shine we lost belonged to us.
You try and pull something on Barbieri, that dead-eyed fucker will find out. Meaning he'll come after not just you and me, but Ma, Penny, kids, everybody.
Czekaj.
Now, we gotta get ahead of this.
Well, could always put it on Burke.
No, dipshit. This is all going on you. Huh?
Ja pierdzielę.
Fuck you and fuck Burke!
You talk too much.
Nie wiem, czy... Nie jestem pewny, czy nie dałem cholera ciała, że... No właśnie, oszczędzony boss, zero. Cholera jasna. No dobra, dobra. Pokryję koszty twojego kolejnego telefonu, to sobie przekup gliny. Ignoruję przestępstwa przez trzydzieści sekund. No dobra, dobra.
Emptied out the distillery. It's primed and ready for your boys.
I hope you're still standing. My boys are on the way. Snatch that slaughterhouse from him, and that fuck Barbieri will have to react.
To jest, to, je, to ma to sens, no, zdecydowanie ma to sens, ale tak, wiem, czego nie zrobiłem, po prostu y, bossów y, nie zwerbowałem, wiecie? A żeby zwerbować bossa, to trzeba podsłuchiwać po prostu całą dzielnicę, czyli no, pominąłem jeden krok.
Uh, Thomas Burke came to the States as a boy uh, when his father fled Ireland, likely because of his involvement in the Irish Civil War. Um, after his father died of a heart attack, uh, Burke started running booze to support himself. I mean, he turned bootlegging into an entire industry, and Sal Marcano took notice. Uh, Burke worked his way up the ranks, but could never be made because he wasn't Italian.
Powiem wam tak, no to trochę przykre, że nie był Włochem, nie? Ale też fajne, że mają swoje zasady, nie? A, i mega fajną sprawą jest, zdobyłeś przekup gliny, dobra, niebieskie te, polu, polu, oj, fan, fantastycznie, dobra. Płać świadczeniami za współpracowników. Mhm, mhm. Dyspozytorka policji. Współpracownica Burke'a Fiona Davidson może na chwilę odwołać policję w całej okolicy. Obejmuje to usunięcie niebieskich stref i ignorowanie dokonanych przestępstw. Elegancko. Bardzo fajnie lubię takie rzeczy. Bardzo fajnie lubię takie rzeczy. No i teraz co? Następne zadanie to mamy chyba tutaj. Zakrwawione ostrze. Haracz. Ale... Mm, znaczy my tam pójdziemy do tego. My nie, nie, nie będziemy robić tego w stu procentach. Tylko biorąc pod uwagę e, fakt, że tutaj straciłem bossa. Ja nie wiem, nie wiem, czy na Steamie jest jakieś osiągnięcie. Dobra, pierdzielę, ty, Chevy, jedziesz tam i gadasz, żeby coś się działo. Tak, tak dokładnie. Tego chcą widzowie, prawda? Tego chcą widzowie. Ł, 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 ł. Dobra, y, chodzi o to, że mm, biorąc pod uwagę niezwerbowanie ostatniego bossa, to zrobimy to po prostu tak, że <coughs> ja zacznę to zadanie, będziemy y, poza odcinkiem podkładać podsłuchy. No i jak wy już będziecie na następnym odcinku, to będzie cała dzielnica tak jakby w podsłuchach i będę mógł przynajmniej zwerbować bossa podczas następnej konfrontacji. Chociaż też dupy dałem, bo mogłem nie kończyć tego.
Greetings and salutations, and all that shite.
Mogłem nie kończyć tego i zacząć następne zadanie, nie?
You Bear? Nikki sent me.
Oh, I'm gonna marry that girl someday.
Ale dobra.
Bear Donnelly. I own Nicky's da. Everything. He has me keeping an eye on the Roberto meatpacking plant.
Who's running things over there?
Nut job by the name of Sonny Blue. Lets a room out to the butcher's loan sharks. Protection guys too. If they can't do it there, they put the hurt to people in the street.
Any chance Sonny's around the Robideau?
Fuck no. Sonny only comes around to scare his people into shape. But I'm hearing one of his boys, fella named Ralph, got caught skimming. They're working the bloody bastard over in the slaughterhouse to find out where he's got it stashed. Might be beneficial to pull his arse out of the fire.
I'll see what I can get out of Sonny's goons. Watch your ass, Bear.
Sonny Blue's people are scared of him, might not talk. Why not make him more scared of you?
Zaczną się bać. Jakiś... Co jeśli jakiś frajer wisi Soniemu pieniądze, to raczej prędzej niż później zostanie odwiedzony przez jego oprychów. Znajdź i zlikwiduj tych pasożytów. O proszę. Nie, powiem wam szczerze, jak e, będę pisał, e, bo na pewno będę pisał na Steamie, e, znaczy wy jak już oglądacie ten odcinek, to e, na sto procent jest e, informacja. Przesłuchaj lichwiarzy, idę przesłuchać, albo dobra, tak, zabiję tego i przesłucham e, lichwiarzy. E, już na sto procent jest e, moja mm, na Steamie recenzja tej gry, także wy nawet nie musicie się w jakiś...
You looking for an ass kicking?
Dobra. Pyk. Spadamy stąd. E, no, na bank jest e, po prostu mm, ogarnięta już recenzja. Zresztą zapraszam serdecznie do, do przeczytania recenzji wszystkich mafii, tak? Bo, bo to nie chodzi o to, że mm, warto przeczytać tą jedną recenzję. Sorry, ale bardziej mi chodzi o to, że stety bądź niestety, te wszystkie, cała trylogia, ona się łączy w całość, tak? Ona się łączy w całość, moi drodzy. Policja. Policja mnie nie interesuje.
Gave that fool a gun! Why is he skulking around like that? Someone's murdering us. Fucking hell!
Keep your narrow ass in that seat.
No i to był twój problem.
What the hell is happening here?
What do you know about the meatpacking plant?
Dobra. Wartownik zaalarmowany, ale to mnie akurat nie interesuje, ponieważ i tak jadę, żeby wszystko było dobrze.
Oh, Jesus! You about to kill both of us!
Don't be shy. Talk to me.
Dobra, tutaj. Cyk.
You drive like a fucking asshole!
No oczywiście, że tak.
Oh, fine! Fuck it, kill me!
All the shops paying protection up to the boss. I know where they are.
Dobra, zwerbuj.
I'll see you again. It's your ass.
Zwerbujmy. W miarę szybko nam to poszło. Bardzo fajnie, powiem wam szczerze. Bardzo fajnie i jestem aż zdziwiony. Dobra, co my teraz tak mamy? Tu mamy tego Soldati. Soldati. Czemu ja z tym Soldati? Point Verdum. Zaszkodź operację, wykurzyć. Zdemoluj Johanana. Okej. Okej. Dobra. Tu mamy, tu mamy, tu mamy, później tu mamy. Dużo tego mamy, cholera. No to... Jezu, nie, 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 nie wysiadaj. Ko... A ty, czekaj. Dobra, jak już tu jestem. Moi drodzy, no jak już tu jestem, to naprawdę straszne by to było, żebym tego nie zrobił.
I'll see if he's over there.
Cyk. Mm, cyk. Robimy to tak, robimy to tak. Mamy trzydzieści trzy te podsłuchy, także możemy spokojnie to pod trzydzieści teraz powinno być chyba. Tak. Dobra, i tu od razu, tu od razu mamy jeden podsłuch, który możemy odzyskać. Fantastycznie. Czyli tak naprawdę kosztowały nas to mm, dwa podsłuchy. Dobra, lecimy, lecimy e, zdemolować te monopolowe. Zobaczymy, z czym to się je, nie? No, ale wracając do recenzji. Moi drodzy, mm, warto po prostu czytając y, tą trzecią e, recenzję, mm, czyli Mafię, recenzję Mafii trzy, e, zagłębić się też w pozostałe dwie. Dlaczego? Dlatego, że mm, tą trylogię należy oceniać e, przez pryzmat całości, a nie tylko konkretnych części. I o tyle, o ile na razie, na razie, nie, bo nie wiem, jaka będzie końcowa e, ocena, tak? Bo, bo tak jak mówię, jeszcze nie ukończyłem gry i na ten odcinek, na ten odcinek, który oglądacie, moja ocena jest taka, że, przepraszam bardzo najmocniej, moja ocena jest taka, że poprzednie dwie części strasznie mocno e, podniosły mm, poprzeczkę. Strasznie, ale to strasznie mocno e, podniosły poprzeczkę. Mm, I trójka, mimo że jest dobrą grą, naprawdę jest solidną grą gangsterską, posiada naprawdę dużo, dużo błędów.
You see a welcome sign anywhere?
Dużo błędów jak najbardziej.
Draw, motherfucker! Shit! Fuck him up! Oh! This is gonna...
Dobra, posiada bardzo dużo błędów, a optymalizacja pozostawia naprawdę wiele do, do życzenia, ale wiecie jak jest, nie? Dwa i pół koła, no właśnie.
Dobra. Popsute. No, pozostawia wiele do życzenia. Ty, to nie jest moje auto, dobra. Aha, bo to jest to mafijne. Okej, gicio. No, mamy następne, dobra. Także, także mm, na razie moja ocena jest jak najbardziej na plus, ale powiem wam szczerze, że widać, widać ewidentnie, że gdzieś tu jest podsłuch. Yy, Widać ewidentnie, że ta gra jednak e, odstaje mm, klimatem e, od jedynki i dwójki. Mm, Być może stąd tyle negatywnych opinii, a może też kwestia tego, że e, ludzie nazywają to, wiecie,
Any final word? Give me a hand. Probably not. Shit's going down. Shit! He's picking us off!
dobra, pyk. Spoko, spoko, nie bój się. To bierzemy. Okej. To bierzemy. Dwa i pół kolejne. Dobra, czy ja mogę to rozwalić jakoś? Mogę, ale to zdecydowanie wolniej jest. Tak, to dwa pociski i mamy po robocie. Dobra, mamy to. I jeszcze tutaj jest, tak? I później nas tam zaprowadzi. Nie ma po... Zostało do zniszczenia cztery i pół. Dobra, czekajcie, jeszcze tu mamy taką fajną miejscówkę. No, e, ogólnie jest e, na plus zdecydowanie ta gra, ale no posiada jakieś tam swoje minusy, tak? Tak, tak, tak jak to chciałem.
Get your ass out of here.
Smoknij mnie. Dobra, czekaj, tam jest podsłuch.
Coming through.
Tam jest podsłuch.
Dickweed?
Tutaj jest hot rod. Okej. I w sumie tyle. Dobra, dobra, ziomek, już idę, idę. Hop. dwadzieścia dziewięć dolarów, ty, no tak się skundlić, nie? Tak się skundlić. I tam jeszcze mamy coś, kurde, do zabrania. No, także reasumując, po prostu każdy oczywiście e, sam e, gdzieś tam potrafi mm, wydać opinię na temat e, tej gry, zwłaszcza jeżeli ją e, gdzieś tam ogląda e, u kogoś, to mam nadzieję, że u mnie e, znajdzie się ktoś, kto od początku do końca obejrzy każdy odcinek. Mm, e, I, i to też e, z taką lekką nadzieją, że niekoniecznie będą to stali widzowie, ale mm, jeżeli, jeżeli tego po prostu nie zrobią, no to mimo wszystko e, mam... Czemu oni ze światłem lecą?
Is that a real gun?
I'm stuck! Give me a hand!
Did he just shoot him? Damn!
Dobra. Pyk. Rozstrzelani.
Welcome back.
Ziomek.
Are you gonna pay for that? For the love of God, I'm being robbed!
Ziomek. Ziomek, naprawdę nie chciałem tego robić, ale sam, sam, sam po prostu tego chciałeś. No, także y, ktoś, kto grał, to może sobie własną opinię, y, o, wystarczająco dużo szkód, bardzo dobrze, y, wyrobić, ewentualnie y, opierać się na mojej i tyle, no. Tu jeszcze to weźmiemy. Ile mamy? dwadzieścia pięć. Ty, jak mi sprawnie idzie, kurde. Ależ mi sprawnie idzie, moi drodzy. dziewięć koła mam już przy sobie. Nie, nie będę na razie jakoś tam w żaden sposób to e, próbował, próbował przyspieszyć, jeśli chodzi o... Skrzynka połączeniowa. To gdzie ona jest? Ona jest gdzieś chyba... Ona jest chyba gdzieś tutaj. Tak, tutaj. Dobra. Pyk. Próbujmy. Elegancio. Dobra. Kolejny podsłuch podłożony. Znajdź Ralfa w środku. Znajdź... Zaszkodzić działalności Sonny'ego. Ty, to jest jakieś... Zrobię to tak. Źle, źle to zrobiłem. Zrobimy jeszcze tak. Zrobimy tą jedną e, miejscówkę. Zrobimy tą jedną miejscówkę, bo ona jest tutaj blisko. Likwiduj bandę oprychów. No. Dobra. Ty, nie, no nie. Teraz, dobra. Elegancja Francja. Bierzemy hajs. Pyk. Tu jeszcze mam jakiś hajs, kurde. O proszę. pięćset dolarów, pieniądze moje. Czy jeszcze gdzieś tutaj... I tego soldati zabijemy i poczekaj.
Ależ było. Dobra, zabijmy jeszcze tego soldati i to by było na tyle w tym odcinku. A w następnym odcinku się po prostu zabierzemy już stricte za mm, głównego bossa, no. Bo nie oszukujmy się, ja sobie teraz tak zrobię, mm, podłożę te podsłuchy, jak wy nie będziecie patrzeć, um, i później będziemy mogli zwerbować bossa. Chociaż i tak już osiągnięcie mafijne na temat we, werbunku wszystkich bossów poszło się walić. Jezu, jak ja jadę. Pyk. Hop. Dobra. Mamy to. Moi drodzy, dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i widzimy się w następnym odcinku z Mafii trzy na moim kanale. Pozdro, Shevaral. Hej, hej.